Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku aktualizacji ogródka i zapraszam po, przepro- po oprowadzkę po ogródku. Tak to wygląda. E, wygląda u mnie to tak, teraz jestem rano, trzeba otworzyć folię, bo się nagrzewają. Tutaj kompost, o nim będzie za chwilę. Pierwsze co trzeba otworzyć, otworzę i zaraz się widzimy. Folia otwarta i z racji, że ostatni dzień przymrozków, to u mnie wyglądało to tak. Tak sobie radzę z przymrozkami. Tutaj mam termostat. Niestety nie widać, jest ustawiony na dwanaście i pół stopnia, jest dwadzieścia dwa w środku obecnie, bo się nagrzało. I tak, tutaj są rozsady pomidora. O, rozsady pomidora, które będę dzisiaj sadził. Tu są rozsady ogórka, który będzie, no, trochę później wysiany jest, ale może to dobrze, bo teraz przymrozki były. To będzie już pewnie. No, pomidory dzisiaj będą sadzone, tu są różne odmiany. Dogrzewane było farelką. Jak temperatura spadła poniżej określonej temperatury na termostacie, to się załączała. Czujnik jest dosyć blisko temperatury, bo niestety nie jest taki długi, ale może to i lepiej, bo tutaj nie za bardzo jest jak rozprowadzać to ciepło i tu się nagrzewałoby za mocno. Od tej strony w folii warzywa wyglądają tak. Obecnie tu jest sałata. Pomidor jeden wsadzony, bo trochę mu gorzej było, że tak powiem. Tu zboże na próbę, takie co było u nas na polu. I jakby było gorzej sobie radziło, to na próbę wsadziłem, zobaczyć czy tutaj ruszy i o wiele lepiej jest. I tutaj cebulę. Cebulę, żeby zobaczyć jak w folii rosną i przy okazji może żeby odstraszył jakieś szkodniki. Tam jest koper, ale mszyca go dopadła. Mrówek sporo też. I wczoraj opryskałem gnojówką z pokrzyw, chociaż ta gnojówka też jest taka średnia, ale to zaraz pokażę. Tam jest rzodkiewka, zostawiłem ją może na nasiona. Nie wiem czy ją wyrwę, jak teraz będę sadził pomidory. A tam w oddali ogórki, które rosną, już jeden ogórek był. Ale teraz reszta ogórków jakby zwolniła. Możliwe, że przez chłody. Zobaczymy jak teraz ruszy. Tutaj mam swoje rozsady, które dodatkowo siałem siewki. I tak, na próbę spróbowałem, tutaj są rządek oregano wsiany. Lubczyki dwa, cztery wyszły z całego rządku, a zostały mi dwa, bo dwa oddałem. I tu są kolendry w tym rządku. No tu są kapusty, jeśli się nie mylę, to ta jest rufus, a ta jest kamienna głowa. I tu jest jeszcze kalafior, ale kalafior nie pamiętam jaka jest odmiana. Tu są szpinaki, ale nie wiem czy będę sadził. Może te, które nie poszły w kwiat, spróbuję posadzić.
Bo ten na przykład poszły i to dosyć mocno i szybko, że tak powiem. No zostało mi trochę selera i tam pietruszka naciowa na... zostawiłem na nasiona. Może będzie to w przyszłym roku się wysieje. No i tak to wygląda w folii. Teraz szybkie cięcie i przechodzimy dalej. Już jesteśmy i idziemy dalej. Tak to wygląda dalsza część ogródka obecnie. Tutaj mam posiekane na drobno, jak to się mówi, łodygi topinamburu. Ususzone już. Zobaczymy, co z tego będzie. Wygląda to całkiem fajnie, jest to lekkie. Już myślałem nawet, czy by nie dać tego jako ściółkę na wierzch pod pomidory. Przynajmniej na próbę. Podobno się nie daje do... Nie, nie miesza się z ziemią, żeby przekopać to wcześniej, bo będzie zabierać azot. Bo jest to część brązowa, która żeby się rozłożyć potrzebuje jakby azotu. No a tego nie chcemy w pomidorach. Więc obecnie albo na ściółkę na wierzch, albo będę dodawał do kompostu. Tutaj mam chwilowo położone wszystkie wielodoniczki, tacki, butelki na nawozy. No. Tutaj mam taką... Tu miały być ogórki. Tutaj ten kawałek i tam też. I plan mam taki, że tutaj jeden rządek ogórków pójdzie, a tutaj jak postawię siatkę, to tu będzie drugi i wtedy on będzie się piął po tej siatce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A tutaj jest e, chwilowo taki kompost, bo tutaj było trawa, którą zdobyłem, <laughs> zdobyłem, skosiłem spod rzeki. Tam takie dużo pokrzyw było różnych traw i tym podobnych, ale nie miały jeszcze nasion zbyt dużo. I to chwilę poleżało na kupce, a tutaj przeniosłem i ułożyłem to w taki rządek. Do tego dodałem trochę obornika, trochę kompostu z trocin już jednorocznego, no i trawa, i do tego trochę na wierzch posypałem też yy, tymi rozdrobnionymi łodygami topinamburu. Zlałem to też yy, taką jakby herbatą z kompostu, od dżownic, z wermikompostu, żeby może przyspieszyć kompostowanie. Zobaczymy, na razie się nie nagrzewało, ale prawdopodobnie teraz wezmę to i w jedną kubkę połączę, żeby się lepiej nagrzewało. No i to wygląda tak. Przechodzimy dalej i jesteśmy przy warzywach. Jest tutaj tak seler od lewej strony, potem jest rządek pora. Por niestety nie jest jakoś duży, miałem rozsady takie dosyć małe. No też trochę później siałem, więc tak wyszło. Ten już wcześniej był sadzony, ten rządek.
Potem czosnek. Czosnek, sam nie wiem co myśleć, bo niektóre się tak zwijają. Dosyć dziwnie rosną. Yy, obstałem, że może to być coś, co jest pod ziemią w bulwach czosnku. Bo tutaj kilka miałem i kilka e, takich bulw yy, jakby jak wyrwałem, to takie było już widać, że już więdnie i nie, nie, nie będzie rosło dalej. To zaczęły bulwy gnić i to dosyć mocno i takie robaczki w nich chodzić. Szukałem, jeszcze nie wiem do końca co to jest, no ale coś jest i na przyszłość będzie trzeba zaradzić temu. No tu są cebule, dwa rządki i tutaj też dosadziłem trochę, bo była taka dziura. Selery, to też selery, seler, du-, dużo selerów mamy w tym roku. Trochę przesadziłem z ilością rozsad, ale no jak był, to szkoda było zostawić i nie wsia-, nie w-, nie wsadzić. E, tutaj też rządek cebuli. Część jest cebuli, e, cebuli czerwonej, część cebuli Alisa Craig. Jeśli dobrze wymówiłem rozsadę, jeśli nie, to nazwę. To poprawcie, jeżeli źle. Tutaj pod przykryciem, bo teraz jeszcze przymrozki były. O, przedwczoraj wysadziłem. Wysadziłem kapusty i kalafior i trochę przymarzły. Było widać na liściach takie fioletowe. Więc postanowiłem na tą noc jeszcze przykryć w razie czego. Tam w środku też pory. Cztery rządki i tam pod przykryciem też kapusta i kalafior. No, tu trochę selera. No i tutaj to by było na tyle. To by było na tyle. Przechodzimy dalej do truskawek i borówek. Borówki się całkiem nieźle miewają i wyglądają tak. Ta jest borówka, która została z kwiatami. Została, żeby sprawdzić, żeby porównać, czy to, że w pierwszym roku się kwiaty wszystkie wytnie, wszystkie pędy z kwiatami, pomoże na rozrośnięcie się krzaka, czy to nie ma znaczenia za dużo, więc ta została, a wszystkie inne nie mają kwiatów. W tym rzędzie to są liberty. No, tak wyglądają. Też trochę zostały po przymrozkach, ale pędy widać, że rosną, więc nie powinno być źle. Tamte też są trochę mniejsze, ale też widać, że już zaczynają rosnąć. No i tutaj te najmniejsze, też się obawiałem o nie najbardziej, że, że nie przeżyją, że nie ruszą, a widać, że rosną. Z truskawek to wygląda tak, że tutaj te sadziłem na wiosnę i na wiosnę sadzenie nie jest takie dobre, bo mam też posadzone kilka krzaków na jesień i o wiele lepiej jakby rosną po tym, jak się ukorzeniły już jesienią. Tutaj niektóre krzaki są ładne, na przykład ten. Mają większe, większe owoce. No ale sporo jest takich, że jest takie małe owoce, że zastanawiam się, czy w ogóle jest sens trzymać owoce, czy oberwać, żeby się krzak lepiej rozrósł.
Między tymi też wsadzone dymki, które miałem z poprzedniego roku, cebuli. No, tu też, tu też truskawki te wsadzone trochę później niż te po lewej. No, a te wsadzone jeszcze później, ale tu już były wsadzane y, takie, które miały bardziej rozrośnięte korzenie. A tam cebula, tam jest Senshu Yellow też z poprzedniego roku, w jesień wsadzono. I tu przechodzimy teraz do marchewek. Marchewek i pietruszek, chociaż pietruszka za dużo nie wyszła. O, cień przeszkadza może trochę. Tak wyglądają marchewki. Jak widać nawet jest, nie wiem czy to będzie widać. O, jest biedronka. Jest biedronka i to dobrze, bo zjadam mszyce. Oby jak najwięcej. Bo z mszycami w tym roku będzie może problem. Już widzę po, to po koprze, w którym no, mszyca się zadomowiła już nieźle. I tak to wygląda tutaj. Marchewka jest do przerzedzania, bo za gęsto w niektórych miejscach. Ale ładnie wzeszła, więc nie powinno być problemu. Tutaj też jest rządek cebuli z mojej dymki. I dalej też marchewka, ale inna odmiana. Nie pamiętam dokładnie, jakie tu są odmiany, mam zapisane to. Ale w przyszłości nagram osobny odcinek też o marchewkach i wtedy pokażę, jakie gdzie odmiany mam posiane, jaka jest różnica. Tutaj są dwa rządki pietruszki. O, widać, że rośnie, no ale niestety bardzo rzadko, więc będę jeszcze dosiewał. Taka późna będzie, ale może będzie lepsze to niż nic. No tutaj no widać, że no nie za wiele tego wyszło. Tu są też dwa rządki jeszcze dosiane marchewki. Od lewej strony jeden, drugi, a trzeci tutaj to jest koper. Podobno koper jest dobry w sąsiedztwie do dyni, więc tak postanowiłem posiać tutaj od końca. No i to by było tutaj tyle. Jeszcze pokażę na szybko dynię, bo muszę odkryć. Dynia tak wygląda. O, tak wygląda namiot, że tak powiem, po dynie. Biorę się za odkrywanie i zaraz pokażę na szybko. Już jesteśmy w dyni, przy dyni i dynia wygląda tak, to jest Atlantic Giant. Chcę dynię jak największą wyhodować, więc to jest krzak, o który dbam, no można powiedzieć, nawet lepiej niż e, czasami od siebie. A to jest kwestia taka, że tu ma dogrzewanie, no i dodatkowo kamery w razie W.
A jakoś tak mi się ubzdurało i pierwszy raz spróbuję dynię. Nie wiem, jak to wyjdzie, ładnie to rośnie. Nagrałem też cały odcinek o dyni, więc nie będę przedłużał. I idziemy dalej. Niewiele zostało. Jesteśmy przy truskawkach. Te truskawki były wsadzone jesienią. Jesienią i im jest lepiej zdecydowanie niż tamtym, które na wiosnę wsadziłem. Ta ładna i już zaczyna nabierać kolorów. O, niestety przez cień może to nie być widać. O, teraz widać. Te tutaj krzaki w ogóle nie dostały, nie dostały kwiatów, tylko poszły od razu w pędy, żeby się jakby rozmnożyć. Uznałem, że nie będę wyrywał tych pędów, tylko wezmę i sadzonki zostawię. Bardzo wcześnie są, więc te sadzonki wydaje mi się, że dobrze się rozrosną. Może będę dawał do doniczki, do doniczki. I tutaj mam też jednego ziemniaka na próbę. Może trochę głupota, że zrobiłem tak blisko folii, w której są rozsady pomidora. No ale cóż. No, w razie czego miedzianem go opryskałem, żeby nie było problemu. Mrówki też jak widać chodzą. No zobaczymy może. Najwyżej jak zobaczę, że zaraza wchodzi, od razu to go wywalę. Będą młode ziemniaki. No i teraz przechodzimy jeszcze do kompostu. Jesteśmy przy kompoście. Takie zrobiłem tutaj miejsce na kompost. I sytuacja wygląda tak, że tu mam stare wanny. I w tej wannie jest obornik z poprzedniego roku, który był przekompostowany. I teraz dodałem do tego dżdżownic dużo. No może nie tak dużo, ale się zaczęły już rozmnażać. Jak tu ruszę, to powinno być widać kilka. O, na złość teraz nie chcą się pokazać. Prawdopodobnie głębiej zeszły, jak się zrobiło ciepło. Bo tu są większe dżdżownice, nie te kompostowe. No, niestety nie zobaczymy ich teraz. Ale przechodzimy dalej. Tutaj, tutaj mam z dżdżownicami, z dżdżownicami kompost. I w tym kompoście jest, jest, że tak powiem, mieszanka wszystkiego. No tutaj za dużo nie robię. Przygotowałem i teraz samo jakby dokładam trochę materiału, jak coś mam. Kartony też tu przeniosłem, no ale z grubsza to tyle. Nie przerzucam tutaj. Tutaj powinienem przerzucić tą e, pryzmę, bo tutaj, że tak powiem, no nie, że tak powiem, tylko jak tutaj było w środku, wybrałem to ze środka i już zaczęło robić się białe. Za duża temperatura, za mało tlenu było. I tak to się zrobiło na obrzeżach. Jeśli tutaj ruszę, to o, Nie wiem, czy widać, ale dżdżownice tutaj się zadomowiły. Nie wszędzie, ale gdzieniegdzie są. O, tutaj jest. Tu już się nie robi na ciepło, wcześniej się robiło na gorąco. Była wysoka temperatura, a teraz się przestała i dżdżownice przyszły. Tutaj też mam takie na szybko zrobione, to jest strocin. Trochę materiałów zielonych, ale nie za dużo, więc no nie kompostuje się to zbyt szybko. Tutaj wymieszane trochę z obornikiem, z pokrzywami. To, co zebrałem z poprzednim, to, to co zebrałem z łąki, która tam została, trawa z poprzedniego roku, przegniła przez zimę i mogłem zebrać, a więc darmowy nawóz będzie. Trochę wolno się przerabia, nie wiem, czy tego nie zmieszam, albo dżdżowniców nie, dżdżownic nie dodam. A tu słoma, która czeka do użycia w kompoście. Może część będę ściółkował. Myślałem nad y, ściółkowaniem truskawek, ale, ale nie wyszło. Nie wyszło z tego względu, że po prostu w pierwszym roku e, uznaliśmy, że może nie ma sensu. Co prawda niektóre mogłem, żeby zobaczyć, zobaczyć jaka będzie różnica, czy to w ogóle ma sens w pierwszym roku po posadzeniu. No ale już jest trochę późno. Myślałem też, żeby ściółkować, ale trochę rozdrobnioną słomą, czyli żeby dodatkowo ją dać przez sieczkarnię, albo no ześrutowana to by była za drobna, bo w poprzednim roku miałem, ale też mogę spróbować. Przyszły rok będzie rokiem eksperymentów. No i zbiorniki Mauser. Zbiorniki Mauser tak wygląda tutaj, postawiony na paletach. Palety trochę wzmocnione, żeby były stabilniejsze i wytrzymały ciężar, bo to jest jedna tona przy pełnym napełnieniu, nawet trochę ponad, bo jeszcze waga Mausera. Tutaj kranik zrobiony, żeby woda była. Te były zbiorniki po skrobi ziemniaczanej. No, jak dla mnie trochę błąd, bo kupiłem po skrobi ziemniaczanej, ale nie umyte. Mimo że były tańsze, to nie opłacało się to, bo czas włożony na mycie tego no nie był proporcjonalny do ceny. Przez ten czas zarobiłbym więcej w pracy, a i tak się nie doczyściło. Tutaj widać, że w środku jest jeszcze skrobi, strasznie mocno trzyma. Tu jest jeden zbiornik, tam są dwa, jeden zbiera deszczówkę, a jeden jest chwilowo na magazyn. Później przeniosę tak, żeby jeden zbierał deszczówkę po prostu, a drugi gdzieś tam ustawiony bliżej, żeby był do nawadniania kropelkowego, bo też na dniach będę robił. No i to chyba wszystko w tym odcinku. Tak to wygląda, trochę długi wyszedł, no ale było co pokazywać. Tutaj jeszcze mam borówki dokupione, dwie odmiany, których nie miałem. Darrow i tutaj jest o, Darrow, a ta odmiana to Chandler.
Tutaj też gnojówka z pokrzyw. Gnojówka z pokrzyw w ogóle nie dziwna, bo w ogóle nie śmierdzi u mnie. Zrobiła się, ale no pieni się za dużo też nie pieniła. Więc nie wiem, czy zostawić to jeszcze dłużej, poczekać, aż zacznie fermentować, czy je używać. I tak wykorzystałem do prysku ostatnio, więc zobaczymy, czy podziała na mszyce. Tak wygląda. Powiedziałbym w niektórych momentach, że nawet pachnie. No. Zobaczymy, jak podziała. Na razie wszystko zaczyna rosnąć. Dzisiaj będzie sadzenie pomidorów, więc biorę się do pracy. Trzymajcie się wszyscy, miłego dnia i dajcie znać, jak tam u Was w ogródkach, czy wszystko rośnie, czy po przymrozkach rośliny całe. No, miłego dnia i do następnego. Hej!